Uczniowie rozpoczęli naukę już miesiąc temu, natomiast studenci zainaugurowali rok akademicki w tym tygodniu także w Nysie.
Jeszcze do niedawna mury nyskiej uczelni świeciły pustkami. Ale jednak wraz z rozpoczęciem roku akademickiego korytarze oraz sale Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nysie zapełniły się młodymi ludźmi ze sporym ładunkiem pozytywnej energii.
Teraz już jest drugi rok, aczkolwiek powrót jest bardzo ciężki. Ciężko się przyzwyczaić, ciężko się przestawić i w ogóle no, trzeba się przyzwyczaić na nowo do tego życia codziennego, z dnia na dzień, można tak powiedzieć.
Już na szczęście kolejny po pierwszym, także wszystko jest zaliczone, już jest spokój. Każdy tęskni trochę za wakacjami i chciałby jeszcze poodpoczywać.
Generalnie fajny klimat, fajni ludzie, nowe znajomości. Wszystko jak najbardziej w porządku. No właśnie znajomi polecili uczelnię i udało się zdać.
No, byłam zestresowana na pewno bardzo w domu i po prostu mieliśmy tylko zajęcia organizacyjne, także czekamy teraz na następne.
Co prawda niektórzy muszą jeszcze walczyć w sesji poprawkowej, ale ich nie opuszcza poczucie humoru.
Na razie walczymy w kampanii październikowej i zaczynamy walkę, ale liczymy, że na zwycięstwo jednak.
A za studenckim gwarem stęsknili się nie tylko sami żacy, ale również i co poniektórzy wykładowcy.
Ja osobiście mogę powiedzieć, że prawie się stęskniłem za tą pracą, bo jednak ten okres przerwy pomiędzy zajęciami jest tutaj dość spory, więc jest nowa energia do tego, żeby mówić. Łapię się na tym, że wręcz na pierwszych zajęciach mówię za dużo. No to po miesiącu mija, kiedy już gardło staje się zmęczone.
Pomimo tego, że zajęcia ruszyły pełną parą, to na oficjalną inaugurację trzeba będzie jeszcze chwilę poczekać.
Rok akademicki rozpoczął się 1 października, jak we wszystkich ośrodkach akademickich w naszym kraju. Natomiast tradycją Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nysie jest to, że uroczysta inauguracja zawsze jest nieco później. W tym roku odbędzie się ona 11 października w auli Collegium Artium Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nysie.
Natomiast na samym rozpoczęciu roku nie zabraknie znakomitych gości.
Wezmą w niej udział zarówno władze Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nysie, jak i rektorzy z szkół wyższych z województwa opolskiego, dolnośląskiego i innych ośrodków, które współpracują z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową w Nysie. To spotkanie będzie miało taki bardzo uroczysty charakter, gdzie oczywiście zaproszeni są także wszyscy studenci Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nysie, nie tylko ci studenci, którzy rozpoczynają studia na pierwszym roku, ale także z lat starszych. Jest to duże wydarzenie dla naszej uczelni.
W tym roku studia w Nysie rozpocznie ponad 1000 nowych żaków, a wszyscy, którzy chcieliby jeszcze złożyć papiery do nyskiej uczelni, mają na to czas do 7 października, bowiem wtedy upływa ostateczny termin czwartej rekrutacji.